Dobra, nie jęcz tam, kur... Takie rzeczy się zdarzają.
Ale zauważyłem, że jak Kondzio się tak mocno, mocno śmieje, po dzisiejszym zauważyłem, to on jęczy.
No się kurwa dusi.
On jak Marcinek. Ja zaczynam mu wierzyć, że to było krzesło.
Kurde.
Łatwo na frajera.
Przecież to jest wyś wyśmienity ten. Wyś wyśmi <laughs> wyśmienity.
Kądziu, u... uspokój się.
Za zamknij mordę, bo ty nie widzisz, co, co ci się dzieje. Ziom, ja...
Dobra, cicho, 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 cicho. Kasper, kupi, kupisz, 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 kupisz?
Nie mów nic, nie mów nic. Co ci kupić?
Dwa dildo. Dzięki.
Po co ci dwa dildo?
Gram z dwa dildo.
Mati, jak używasz YouTube Revanced, to musisz zaktualizować jak coś.
Rampa.
Nie używam. Nie używam na telefonie.
Mati Sigma nie kopie bitcoinów na telefonie.
Najlepsze jest to, że ja mam YouTube Premium, ale korzystam i tak z YouTube Revanced.
Ostatnie pałace, ostatnie pałace.
Ja kupiłem premium.
Ja też mam.
Ja kupiłem premium, żeby obejrzeć Mafię Freeza. Na telewizorze.
By co obejrzeć?
Jezu, trzech typów do niego strzela i nie, nikt trafić nie potrafi.
Mafia.
Kurwa, każdy trafił.
Żartować.
No, widzisz, Kasper, opłacało się mi kupić dwa dildo. Trzech zajebałem.
Nic się nie opłacało. Revanced Facebook Messenger. Dobra, pobieram.
No i, no i czego nie będzie tam?
Oh.
Reklam.
Nieźle.
I go mid.
Co to są za buty?
Szybkie.
Buty na rzepy.
Kasper.
O, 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 stop mi, no kurwa, przecież tak gadam.
No to było fajne. Teraz każde będą dobre.
Wieczór mi tu, wieczór mi tu wlecimy.
Jak mogę zupgrade'ować na przykład Swiftnessy?
O.
No to chyba po jakimś czasie dopiero się ten, nie?
Pel.
Odblokowywuje.
Tak, tak, po jakimś poziomie, jak bijesz.
Ale zajebałem kierownictwa, kurwa, na tym idzie.
Kurwa, ty nie widziałeś, jakiego od pleców nie zabiłem, dlatego wyszedłem. Se.
Czemu ja...
No. A nie teraz. W tamtej grze.
Kurde, nie to, co ja robię.
Czyli trochę odjebałem od razu ulepszając na osiemnasty level sobie na Practice Tool.
Tam.
Nie wiem, z downgrade'uj swój poziom.
Da się w ogóle?
Pomocy nam idzie jest.
Musisz dać na game.
Dwóch, dwóch, dwóch pałacy, ale odjebałem. Dostał w nogę, dobra.
Ładna jest ta M K.
Uuu, cicho.
Słuchaj, jak ja mam M K M cztery Zaurusa, Jezus mówi, że jest obrzydliwa.
Yy, mid.
Mam, ej, mam osiem złotych na Steamie, co mogę, jakiego skina mogę za to kupić?
M cztery.
Idź teraz.
Tak, kupujemy skiny w C S ie.
O.
Ale przewrotkę zrobiłeś.
Dobrze było, dobrze było.
Nie przewrotkę, tylko salto.
Ty, zmienili Practice Toola.
Ty, jak będę, jak będę miał loa, to rzucam pod siebie granat, skaczę i ciekawie, jak chcę zobaczyć, jak mnie wyjebie.
Możesz sobie, możesz sobie Kasper Kampy zrespić, Drake'a jakiego chcesz, Atakana.
Skopiować inwentory do targeta.
Szkoda, ty też możesz takie jęczenie słyszeć, bo ja mam ten, tłumienie na ileś tam dźwięki.
Tak, tak, wiesz o tym
Tak, tak.
Mhm.
Jesteś kurwa jeb...
Jeszcze jeden rampa, jeszcze jeden rampa i mida, uwaga.
jebnięci.
Jest na midzie.
Wiem. I know, I know man.
Yy, paląca.
Co jest?
A bo my eko mieliśmy iść, ty. A nie.
Mhm.
Mhm. Też lubię, jak to się biegnie, biega we mnie wycelowany.
Też, też tak dostałem, też tak dostałem.
Dobra, poddaj to.
Na midzie są.
Wiem. Uwaga, to już może być.
Biegają B.
B? Dobra.
A co powiedziałem?
Pierwsza ciota padła. Idź, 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 idź. Idź kurwa, już!
Blisko tutaj. Edward.
Jaki Edward?
No jest. Masz kałacha.
Nie widzę gdzie.
Gdzie jest kurde Edward?
Mm.
E, gala. Raczej.
Nie wiem, co robi niebieski.
A, okej.
Może defować na spokojnie.
Hello there.
Jest A W P na tym, a lodzik kurwa stoi na środku sajta, nie?
Mu to powiedz!
Lodzik.
Nie, bo mikrofon nie działa, widzę.
Nieźle.
Dobra, Kasper, ty patrzysz na dole, ja patrzę do przejścia, patrz dziesięć, okej?
Ty weź mi patrz, co się dzieje.
To co?
Sasin. Shorta idzie dwóch. Nie, under. Bo, o, czy, jaki under, sorry. Shorta jednak.
Ladę.
Dwóch short, dwóch short, dwóch short.
<laughs> Ale sterowany wychyla.
Co mam wychylać, patrząc się w bok?
No.
Kurde pedale!
No, ale za W P na skopie tak wychylić we mnie prosto heada, to tak dziwne. Sterowany. Co?
No mam dwie legendarne. I chuja, nie mogę.
No i damagę.
A symbiotiki.
Rampa.
Wyszedł, wy, no co robi żółty, kurwa śmieć jebany.
Spytaj się go, co robi.
Kondzio, pomóż mi na A.
On cofa. Jeden cofnął. Bombę mam.
Dwóch Tetris, dwóch, dwóch Tetris, dwóch Tetris.
O kurde, po headzie! Jeszcze. No i wybitnie.
Ale mama W P, no noir.
Ja mam robaczy Bóg.
Ja ci mówię o Noir, nie?
Ale ten... No.
No, no, no.
Ale ten żółty mnie wkurwia, on stoi ze mną na jednej pozycji i nie
No, no.
Nunud.
blokuje, kurwa.
<laughs>
Mm, fajnie.
Zjarany.
Wydaje.
Taki zjarany, że to szok? I go ludzik z Delmy prześladował.
No The Baby to nie był raper?
No też coś tam nagrywał, niestety.
Ten co tak, ten ludzik z Delmy co wyzywał każdego?
Nie, on nie wyzywał każdego. On spokojny.
Ludzik z Delmy?
Nie znasz ludzika z Delmy.
Z...
No kurwa! Rozjebie mnie, kurwa.
Reonce, Facebook Messenger, YouTube, YouTube.
Kasper, masz flesza?
No dziwne rzeczy tu, dziękuję.
Masz flesza?
Powiedz Bartkowi, że już idę na Malenię powoli. Raczej teraz idę na Moga i po Mogu Malenia.
Walenia?
Już jestem mo Mogłem Palace.
O, jeśli na... A nie, nie powiem tego. Ostatni boss Sekiro jest trudniejszy niż Malenia.
Powiedział ci powodzonka.
Powiedz mu, że dziękuję.
Kasper, dziękuję.
Powiedz mu... Powiedz mu, że go pozdrawiam.
Pozdra Bartek pozdrawia.
Powiedz, że mam zajebistego builda.
Rampa wchodzą, rampa wchodzą.
Zmieniłem pod, pod Fate'a gram.
Fate? Co to fate?
Wiara.
Wiara? Będziesz kurde robił blessinga i kurde pomóż mi! Będziesz się modlił do kurde bogów, by
Uważaj.
Rampa.
ci pomogli jakimś meteorytem?
Wychodzi rampa.
I one shot?
Jest.
Tak? Tak działa ta wiara?
Nie. Ona działa tak, że się leczę.
Chodź. Tego strzelałem.
Moje lepsze.
Mam builda pod leczenie, czaisz? Nie wiem, nie lubię korzystać z nowego YouTube'a, bo to jest tak zjebane na telefonie.
Go usuń.
No jak, jak z nowego YouTube'a?
No ale jak ja mam kurwa nie usunąć?
Jakiego nowego? To nie ma nowego.
No właśnie, jakiego nowego?
No że to jest zaktualizowana aplikacja, ona jest tak zjebana. Ja wolę starą.
Co ty gadasz?
Co?
Tak! No, star-, no, nowa aplikacja to jest zjebane te wszystkie funkcje, że wyższa jakość obrazu albo to. Ja sobie chcę ustawić, żeby zawsze było najwyżej, ale nie zawsze.
Ty, ale to jest już kurde rok.
No tak, to już od dawna jest.
No właśnie ja korzystałem z tamtej strony. Z tego Reonce tylko i wyłącznie dlatego.
Nie, po prostu ty jesteś zacofany, kurde.
Bez kitu, plepsie.
Nie ja jestem zacofany, tylko to jest zacofane. Powinni zrobić normalnie.
Ty chyba ścierada jesteś.
Nie.
Pierdalaj.
On jest patlaców.
<laughs>
<laughs> A tam Bartek taki ten, jako najstarszy jest taką starszyzną w obozie.
No co ty pierdolisz, że ten pit kurwa zostaje przez całą grę?
A jak ma nie zostać? Ej,
Lader.
No ale...
drabina, drabina! Leder!
Leder?
Ledet.
Skóra.
Kurwa jebana!
Skóra simisiura.
Mówię mu info.
Eee.
Short. No kurwa!
A W P jest spoko.
Akurat z każdej broni da się grać na każdym miejscu efektywnie.
Tak, ale wiesz...
Czasem pod drewnem za W P jest ciężko. To są takie, są, są ciężkie pozycje na W P.
Jest ciężko, ale jest, są, mo- są momenty, gdzie na przykład pod drewnem się warto ustawić na przykład.
No tak.
Za W P?
Wiesz, gdzie jest typ i dajmy na to w dżungli i wie- wiesz, że on tam jest.
Na przykład gość jest w tym. Tak, tak.
Pomściłem cię, Kasper.
Dobrze, że się, że się nie spuściłeś.
A raz tak miałem akurat.
Nice, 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 nice.
Spakowało?
B, kurwa, się wpierdalać. Rób tam dym, rób tam dym.
Tak, zobacz sobie ogólno.
I pod B cofaj już, pod B cofaj. Od kuchni, no.
Aha, czyli po prostu to uprościli, okej.
Ładniej to wygląda im.
Dlatego oni też A W P znerfowali, nie? Znaczy znerfili tą A W P.
Akurat dziesięć pocisków w magazynku w A W P to była przesada.
No.
Kasper, Kasper napisał tak.
No.
Na Badlandach mi prąd wyjebało.
<laughs>
A nie masz prądu? Nie ma prądu.
Jego tu nie ma.
A!
<laughs>
Ja myślałem, że on tu siedzi.
Znaczy jest, tylko mu prąd wywaliło.
No,
W ogóle, jak słyszałeś, że dodają czempiona?
Widziałem go nawet.
Ona w Arcane była.
Ale wyjebał mu prąd idealnie w momencie, kurwa, jak zginął.
to dobrze.
Dostał takiego heada, że aż kurde prąd odcięło, no co.
O. <laughs>
Czek, ale musisz przyznać, ładnie te summonery wyglądają.
Jest okno,
Jest okno,
No są, no są,
okno.
jest okno.
są uproszczone.
Wziął A W P, wziął A W P.
To scout.
Nie, skąd to?
A widziałeś, jak mapa wygląda?
Leży okno.
E, konektor.
Yy, nie do końca, ale...
Plecy, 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 plecy.
Nie, znaczy widziałem coś tam, ale nie przypatrywałem się na to, wiesz.
Short.
Dobra, nice.
Ty, ale ja dymam!
Kurwa, chłop z maga na shorta poszedł.
To robisz?
Za, jak za chwilę przyjdę, to zrobimy to.
Wow.
Może być od mida. Uuu. Masz nadę. Masz granatę.
Patrz o to! Pyk! O!
<laughs> Pokeball. Dawaj szybko po bombę i napierdalaj. Dawaj, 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 flesza masz. Dawaj. Lecisz, kurwa.
Jebane Badlandsy.
Nie! Kasper, jakbyś tego Pokebola widział.
S P R, co tu się stało z prądem na, na Badlandach?
Kasper, żyjesz?
To tym razem, który menel ci tym razem przegryzł kurde kabel od neta?
Bartek.
Też chciałem to powiedzieć.
Mati stanął na kabel, kurwa.
Ty, czemu ja was słyszę?
Pierdalaj!
Co, Kasper?
Halo.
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 Czemu was na monitorze słyszę?
Bo...
Rampa.
Okno.
Cofam do was.
Mm. Dalej was słyszę na monitorze, co jest?
Eee.
Nie, już wyszedł. Short.
On już tu nie wejdzie.
Spierdolił Żyd. Konektor był, A W P.
A łupen konektorem.
Konektor A W P po prawej.
Kasperku?
Tu?
Nie tam, nie tam.
No to <laughs> konektor mówisz.
No, ko no, no ale mi...
Dżungla.
Dobra, no trudno to opisać, no.
<laughs> Dżungla po prostu trzeba powiedzieć, bym wiedział.
Ten drugi konektor, ten drugi.
Kuchnia. Wyjść, wyjście z kuchni.
Ciekawe.
Mhm. Fajnie, żebym nie wiedział.
On ci nie patrzy kuchni.
Ciekawe.
Patrzycie
To jest
Co mi patrzy?
obydwoje.
tak zwane Kasper Sigma Boy.
On patrzy shorta. Patrz kuchnię sobie, wyjście. On był przy wyjściu do, z kuchni. Jeden. Wychodzi. Jest side. I ostatni jest okno.
No.
Jest kuchnia.
Wiem.
Ile tu kurwisko pije?
Wy... Jest wyjście. Wyjście z kuchni, wyjście z kuchni. Jest u tego typa.
Bip, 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 bip.
Czekaj, czekaj, nie, nie idź tam, nie idź tam. No nie.
No, rzuciłem smoka, Jezus.
Ty Mati, to chyba nie jest Tarcho Terror.
Nie wiem, nie znam.
Jest jakiś inny o co chodzi, jakiś to nie wiem. Ty pewnie byś wiedział, ale ja nie wiem, co to jest.
Odciszą.
Chodź tu.
Eee, pojebany stan.
No nie wiem, kto patrzy to...
Miał być Tarcho Terror.
A to.
Wie, wiecie, gdzie jest dwójka?
Tak umiesz go rzucić.
Defuję.
Brawo, Kacper!
Uuu! A widziałeś jaka kurwa ta kurwa?
Jakbym się przejebał, bym ci tak zwyzywał.
Czemu ci terroryst latał?
To też.
Znowu deczka za
Kasper, kupisz A W P? Proszę.
Nie stać mnie myszeczką, nie stać mnie, wiesz? To jest właśnie najgorsze.
A, no to chuj. No to chuj.
Kurwa jebana, to żydowska.
Ale bym sobie Cho'Gatha kurwa zagrał.
Ty, Sławek, my gra, gramy dzisiaj z tym Dimitrem w tego... tego, tego, Hellusa?
O Boże!
To jest pytanie.
Nie.
Powiedz, że mówiłeś się na ligę.
Nie, ja, ja powiem, że mnie dzisiaj nie ma i będę grał w coś innego.
Puszczam, a, puszczam a całkiem.
No ja w Red Deada będę grał.
No i Sigma.
R D R dwa.
Nie puszczam, to.
A sorry.
Red Dead to jest super.
No. To było jest wyśmienita.
Kasper, przejdź sobie.
Właśnie myślałem, czy nie przyjść, ale najpierw Elden Ring i potem coś jeszcze. Dodatek do Cyberpunka i jeszcze dodatek do Eldena.
Tak. Short.
Ej, Kasper, wstałeś kiedyś z łóżka i pomyślałeś sobie, kurwa, ale bym sobie zagrał Cho'Gatha.
Nie.
Bardzo dobrze.
Ja nie gram Cho'Gathem, zbyt słaba, zbyt trudna postać.
Short dead. A, trzy.
Kasper miał tak z Viego trzysta razy.
Tak. Nie. W sensie nie miałem tak nigdy, że leżałem i albym sobie zagrał w ligę.
Ostatnia.
Ta?
Nie.
Ja myślę, żebyś tak miał.
Nie, akurat tak jeszcze nie miałem. Miałem z Eldenem dzisiaj.
Nie miałeś czegoś takiego nigdy, że na przykład wstawałeś pograć na komputerze, pograć w jakieś coś w końcu innego i nagle odpalasz ligę?
Nie.
Co?
Ja myślę, że miałeś.
Jak były, miałem zaplanowane, żeby w jakąś grę pograć, to idę w tą grę grać, a nie na ligę.
Ja, ja czasem mam tak, że mówię, o, ale sobie zagram w to i w to, no nie? I nagle odpalam jakieś gówno i tyle było z grania w tamto.
Sławek.
Na przykład Valoranta.
A to uzależnienie właśnie.
Kurwa.
No nie, po prostu mi się do, dochodzi co do czego i mi się po prostu nie chce w to grać.
Od Valoranta. Do, dochodzi?
Tak.
Aha, Sek dochodzi.
Tak, no.
Dochodzi. Dlaczego?
No nie wiem, kurwa! Zamknąć mordę.
A skąd miałem wiedzieć, że coś robisz?
Cały czas też robię. Konia walę.
A, a, okej, to sorry.
Skąd?
Pokaż, pokaż.
Skupić się muszę, kurwa.
Na naszych głosach?
To, to nie pomaga w skupieniu.
No.
To będę więcej gadał.
<laughs>
To nie weź tak znowu pojęć.
Co? A to nie, to musi, by musiała się taka sytuacja zdarzyć jak tam. To była najpiękniejsza rzecz, jaką widziałem. Dzisiaj.
Kaspar, pójdzie ze mną na mida, bo nie puszyłem tego mida, kurwa, ja chcę zafleszować się tam.
Jak zobaczysz teraz na Instagrama.
No to po moment tego, jak, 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 jak wygramy tą rundę, to zobaczę.
A co Kasperku wysłałeś?
Co to kurwa za... Dinozaura.
A, mm.
Mi się teraz co chwilę na Instagramie dinozaury wyświetlają.
Idź tam, idź, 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 a ja ci fleszę za plecy.
Tamtego już co przedtem było, to nie ma?
Uwaga, leć.
Czy mi jeszcze coś powysyłałeś tam?
Kurwa, ja ci wszystko wysyłam.
Mm.
Czy ostatni? A, tamtego!
No.
Co nie wiem. Znaczy już...
Jest tam czy nie ma?
A, czy mi się wyświetla?
No.
Nie, wyświetlało mi się chwilę, jak z
O, wywaliłem.
Kurde.
tobą gadałem i potem przestało.
Kurde.
A co na każdym narzekałeś, że brzydka, że to...
No ale nie, jedna, jedna była, nie no.
Under, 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 under jest, under jest, under jest.
Ty! Ziomek mnie od cheatera wyzywa! Ale jestem z ciebie dumny. Aż mi dygnął.
Nie trafiłem.
Co?
Cicho, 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 cicho.
Na lewo.
Bo nie wiem, kurwa. Nie, był jeszcze jeden, tylko że nie słyszałeś pewnie. Darliście mordę, kurwa.
Dobra, Kasper już tam. Nie okłamuj, nie okłamuj.
Te mamon.
Przyznaj się do winy, grajmy dalej bez kitu.
I don't know why.
Sferku, pokaż dominację bojową, mi się nie przyznała. I wkurzyć bardziej.
Właśnie.
It doesn't even matter how hard you
Mida mogą puszować, no.
Zabić go!
try.
Dobrze!
Keep that in mind.
Plant. Dobrze, Kasper.
Mida, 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 mida idą.
Idź shorta, Kasper, idź shorta. Leder, leder. Dwóch short, dwóch short.
Wełna?
Tu short.
Znaczy, co? Skóra?
Pięknie, Jezus.
Cicho, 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 cicho.
To nie ja.
A.
Po co jest paka? Ode
E, pod
Pod ciebie.
mnie?
ciebie. Schowaj się. Pięknie jest.
Skąd mi zesrałeś się?
Taku!
Idę walić, ko idę walić konia do tego.